Z perspektywy regulatora sektorowego oczywiście magazyny energii są bardzo pożądane w krajowym systemie elektroenergetycznym. Bardzo cieszymy się z dynamicznego rozwoju odnawialnych źródeł energii, natomiast z tym rozwojem wiąże się też szereg wyzwań. Tymi wyzwaniami to, to, są na przykład, to jest na przykład okresowa y, nadpodaż energii z odnawialnych źródeł energii, co powoduje negatywne zjawiska na przykład w postaci narzędzia stosowanego przez regulatora Krajowego Systemu Elektroenergetycznego w postaci nierynkowych redukcji generacji O Z E. I to niedobrze, że ta energia elektryczna, ta zielona, czysta energia elektryczna jest zmarnowana. Magazyny energii mogą pomóc w stabilizacji, w zapewnieniu równowagi krajowego systemu elektroenergetycznego poprzez to, że wtedy, gdy tej energii jest dużo, jako zasobnik energii, magazyny energii tą, tą energię gromadzą i przechowują i oddają wtedy, kiedy energii w systemie jest mniej. Potrzebujemy przede wszystkim uporządkować ten, ten rynek magazynów energii, ustalić jak, w jakie i w jakiej skali one są potrzebne do tego, aby, aby stabilizować system, bo tak jak mieliśmy boom na fotowoltaikę, tak teraz dobrze, żeby był boom na magazyny energii, ale żeby to by był, żeby to był boom y, uporządkowany. Potrzebujemy magazynów energii zarówno tych przydomowych, które są wykorzystywane przez prosumentów, jak też tych wielkoskalowych, bowiem w obecnym stanie obciążenia krajowego systemu elektroenergetycznego magazynowanie energii jest właśnie jednym z tych narzędzi, z tych filarów transformacji energetycznej, która pozwoli ten system stabilizować. Ale najpierw trzeba ten rynek magazynów uporządkować, żebyśmy wiedzieli, ile tych magazynów potrzebujemy. Krajowy system elektroenergetyczny, żeby realnie mógł być odciążony przez magazyny energii, no to jest wartość około, powiedzmy, dwunastu gigawatów, więc w tym momencie, mając wielkoskalowych magazynów energii około półtora gigawata, to jest tego dużo i to zapotrzebowanie w tym momencie jest duże. Magazynowanie energii tu i teraz ma to do siebie, że ułatwi uporządkowanie dobo, dobowych wahań cen energii. W tym momencie nie jest dobrze, jeżeli w ciągu doby ceny energii wahają się w sposób taki bardzo dynamiczny. Wszyscy interesariusze są zainteresowani tym, żeby ceny energii były przewidywalne i żeby ceny energii oczywiście były jak najniższe. I magazyny energii właśnie pozwolą wypłaszczyć ten profil dobowy cen energii elektrycznej.